Siemanko, witam w mojej kuchni. Dzisiaj szynka z szynkowaru, ale zastosuję tutaj jeden bardzo ważny trik, dzięki któremu ta szynka będzie naprawdę przepyszna. Zapraszam. Moi drodzy, mam tutaj jeden kilogram szynki, do tego mam pół litra wody i wrzucam czterdzieści gramów soli peklującej. To wszystko muszę dokładnie wymieszać. I kiedy sól się rozpuściła, dodaję przyprawy. Ja tutaj mam tak, dwa liście laurowe, tak z pół łyżeczki pieprzu, cztery ziarna ziela angielskiego, jedną łyżeczkę majeranku i pół łyżeczki suszonego czosnku. Wkładam to wszystko do mojej marynaty, mieszam, a następnie wkładam do worka takiego próżniowego i zamykam to wszystko. Wkładam moją szynkę, wlewam marynatę. Możecie sobie zrobić to w pojemniku jakim chcecie. Wystarczy to teraz zawakować. Tu mam wakowarkę. I tak zapakowane mięso z tą całą marynatą wkładam na pięć dni do lodówki. Oczywiście od czasu do czasu warto przemieszać, przemasować to mięso raz dziennie i pięć dni czekamy, aż mięso się zamarynuje. Szynka jest już zapeklowana, zamarynowana. Odcinam ten woreczek foliowy i, moi drodzy, wyciągam zawartość. O! Ja sobie to zrobię tutaj. Delikatnie ją opłukam zimną wodą. Ja już nie chcę tych wszystkich przypraw, tego ziela, niczego. I szynka nabrała już takiego, no jest taka zwarta. Więc wkładamy ją do woreczka. Przejdźmy teraz do naszego szynkowara. Mamy tutaj szynkowar, w środku jest woreczek i teraz musimy wpakować tą szynkę do środka. O, widzicie? Nie było to aż takie trudne. Wyciągniemy jeszcze ten pieprz, który tutaj jest. Zamkniemy sobie ten woreczek. Nie jest to łatwe, bo ręce się ślizgają. Ale woreczek zamykam. Nie wiążę go, bo tutaj to powietrze musi uciekać, musi uciekać przez to. Więc tylko zamykam. Tutaj mam sprężynę. Tak? I ta sprężyna dociśnie naszą szynkę. I teraz trzeba to wszystko dobrze zamknąć, jak granat. Jest gotowe? Gotowe. Gotujemy. Przyszedł czas na parzenie naszej szynki, ale uwaga. Na samo dno wkładam sobie jakiś ręcznik, ściereczkę, bo to może skakać. Tak samo jak robimy ze słoikami. Temperatura wody jest bardzo ważna. osiemdziesiąt stopni.
Wkładamy szynkowar z szynką. Ja tu widzę, że jeszcze wody będę musiał dolać, bo jest jej trochę mało. I wkładamy też termometr. Wkładamy, wbijamy głęboko, tak żeby widzieć temperaturę. Jaki czas gotowania takiej szynki? Oczywiście to wszystko zależy od wielkości naszego produktu, ale moi drodzy, chcemy uzyskać w środku temperaturę siedemdziesiąt stopni. I wtedy nasza szynka będzie gotowa. Ile to zajmie? To zależy. Kiedy temperatura naszej wędliny osiągnęła siedemdziesiąt stopni, możemy wyciągnąć szynkowar. I teraz tak, ja tutaj mam zimną wodę. Wkładam tą szynkę do tej zimnej wody, to wyłączę i czekam. Czekam do momentu, aż szynka nam ostygnie. Doleję sobie jeszcze tutaj zimnej wody, żeby ją tak fajnie schartować. I tak przygotowaną szynkę wkładam na osiem godzin do lodówki. Moja szynka jest już gotowa. Przyszedł czas, żeby ją wyciągnąć. O, i pokazać Wam, jak ona wygląda. Widzicie? Na górze zrobiła się taka galaretka. Jest to pożądany efekt. Wyciągamy ją. Ja sobie to wszystko wyciągam na kratkę, bo tutaj jest tłuszcz. Czekaj, tylko sprężyna. Tutaj jest tłuszcz i tutaj są wszystkie te smaki. Ja Wam pokażę zaraz, jak to wszystko wygląda. Tak przygotowaną szynkę. O, tak ona wygląda. Rewelacyjnie. Może nie rewelacyjnie, na pewno smaku jest rewelacyjna, ale zaraz Wam pokażę, jak możemy ją upiększyć. Ona wygląda w ten sposób. Piękna, fajna. Nie jest wędzona, to jest parzona szynka. I teraz tak. Ja Wam pokażę, jak ją możemy upiększyć. W ogóle jaka ładna, zbita, no rewelacja. Tą szynkę możecie już jeść od razu, ale jeżeli chcecie uzyskać fajny efekt, ja tutaj mam miód yy, z fermentowanymi składnikami pięciu smaków. Jest to ciekawa kompozycja, jest to bardzo ciekawy miód. Polewam tą szynkę z każdej strony tym miodem. Ten miód oczywiście będzie spływał, a ja podczas pieczenia będę polewał szynkę miodem oraz tymi wszystkimi smakami, które zostały wypuszczone z mojej szynki. Wkładam teraz szynkę do piekarnika i nie piekę zbyt długo. Piekarnik powinien być nagrzany do temperatury sto osiemdziesiąt stopni. Daję opcję grillowania. Chodzi o to, żeby ten miód wraz z tym, z tą galaretką skarmelizował się na górze naszej szynki i nadał pięknego, złotego koloru. Pewnie wielu z Was zadaje sobie teraz pytanie i mówi: Piotrek, to jest wyrób z peklosolą, a peklosoli nie smaży się, nie piecze ani nie grilluje.
Uwaga, jest to poniekąd prawda. Najważniejsze jest to, żeby takiego wyrobu nie doprowadzić do temperatury stu trzydziestu stopni wewnątrz produktu. To nie chodzi o to, że nie mogę tego wrzucić do piekarnika, który ma, który jest nagrzany do stu osiemdziesięciu do dwustu stopni. Nie. Tutaj chodzi przede wszystkim o to, żeby nie nadać temperatury stu trzydziestu stopni wewnątrz produktu. Powtarzam to drugi raz. Ja chcę tylko ten miód skarmelizować. Ta szynka wyląduje w piekarniku na około dziesięć minut, więc taki proces jest bezpieczny. Tak prezentuje się moja szynka po wyciągnięciu z piekarnika. Zobaczcie i ocencie sami. Według mnie rewelacja. Tylko pamiętajcie, taka, y, szynka musi jeszcze chwilkę przestygnąć, bo ten miód jest, jest jeszcze ciepły, wszystko jest ciepłe, ale powiem Wam, że mam ochotę ukroić sobie taką szyneczkę od razu. Spróbujmy naszej szynki. Ja sobie to przekroję. Na początek odkroimy końcówkę, żeby wszystko było pięknie, ładnie, świetnie. Spójrzcie na tą szynkę. Ona jest mega soczysta. No to jest niesamowite. Tak ona wygląda. No rewelacja. Mm, ona jest jeszcze ciepła. Jak ona wystygnie, będzie fajna, zbita i soczysta w środku. To jest naprawdę, no, rewelacja. Mistrzostwo świata. Piękna karmelizacja na samej górze. Mm. No i jeszcze ta szynka. Tutaj widać dziurki po, y, naszym tym, naszym termometrze. Ale ona naprawdę, no, mm. Mhm. Mhm. Jest bardzo delikatna, soczysta, słodziutka, lekko z zewnątrz, ale smakuje tak, jak szynka powinna smakować. Przygotujcie sobie taką szynkę z szynkowaru. Do zobaczenia.